Zapraszam na krótki spacer szlakiem gnieźnieńskich chorób, szpitali i nekropolii. Tradycje gnieźnieńskiego szpitalnictwa należą do najstarszych w Polsce. Zacznijmy może od szpitala, którego historia sięga czasów średniowiecza. Jesteśmy przy ulicy Świętego Jana 9. Pierwszy szpital w lokowanym przez siebie mieście założył już książę Władysław Odonic w pierwszej połowie XIII wieku. Później szpital ten przejęli templariusze. Od 1243 roku znajdował się on na Górze Krzyżackiej w sąsiedztwie kościoła Świętego Jana. W drugiej połowie XIX wieku Prusacy rozpoczęli budowę nowych szpitali miejskich. W tym szpitalu na przestrzeni lat pracowało wielu wybitnych specjalistów. Wśród gnieźnieńskich lekarzy światowy rozgłos zyskał ginekolog Samuel Kristeller, który do europejskiej medycyny wprowadził w 1867 roku rękoczyn położniczy nazwany na jego cześć manewrem Kristellera oraz odkrył rolę czopu śluzowego szyjki macicy w zapłodnieniu. Wielką sławą cieszył się też wśród gnieźnian lekarz Jakub Zagórski, który zmarł, ratując mieszczan podczas wielkiej epidemii zarazy w Gnieźnie w latach 1630-31. Kiedyś wierzono przesądnie, że potarcie dłonią grobu tego lekarza zagwarantuje zdrowie i długowieczność, a także ochronę podczas zarazy. Przy ulicy Świętego Jana, gdzie powstało rondo Teodora Pozorskiego, znajduje się część poradni szpitala, z którą był związany. Patron ronda był lekarzem internistą, wieloletnim ordynatorem oddziału chorób wewnętrznych w Szpitalu Miejskim w Gnieźnie. Pod jego kierunkiem dokonała się kilkakrotna modernizacja oddziału. Zmarł w 1991 roku w Gnieźnie. Nieopodal szpitala stoi element traktu królewskiego, królik medyk, który przypomina o czasach, w których Gniezno straciło większość ówczesnych mieszkańców w wyniku epidemii najprawdopodobniej dżumy. Obecnie znaczna część szpitala, z aż 7 oddziałami, w tym szpitalny oddział ratunkowy, mieści się przy ulicy 3 Maja 37, gdzie w pobliżu już od kilku lat trwa intensywna jego rozbudowa. Mówiąc o szpitalach, nie można pominąć Wojewódzkiego Szpitala dla Nerwowo i Psychicznie Chorych Dziekanka, znajdującego się przy ulicy Poznańskiej 15. Początki tego szpitala sięgają końca XIX wieku, kiedy to władze pruskie podjęły decyzję o założeniu w Gnieźnie Krajowego Zakładu Psychiatrycznego, sprawującego opiekę nad chorymi z terenu Wielkopolski. Oddano go do użytku w roku 1890, a 4 lata później przyjął już pierwszych pacjentów. Nazwa Dziekanka pochodzi od nazwy wsi należącej do kapituły gnieźnieńskiej, zajmującej do końca lat 80. XIX wieku tereny obecnego szpitala.
Do najtragiczniejszych wydarzeń w dziejach szpitala należy wymordowanie 3586 chorych psychicznie przez niemieckich lekarzy i SS w czasie II wojny światowej w ramach zbrodniczej akcji T4. W małym szpitalnym muzeum możemy znaleźć archiwalne zdjęcia kompleksu szpitalnego, portrety dyrektorów, kartoteki pacjentów zawierające historię chorób, dawny sprzęt medyczny oraz prace plastyczne pacjentów. Na wystawie tej można zobaczyć także aparat do fizjoterapii u osób ze schorzeniami narządów ruchu spowodowanych chorobami układu nerwowego, zwany naukowo diatermią krótkofalową. Jednym z ciekawszych eksponatów muzeum jest trumna wielokrotnego użytku, którą stosowano kiedyś do oszczędnego pochówku ubogich pacjentów. Do najbardziej oryginalnych zabytków wchodzących w skład ekspozycji należą również dwie maszyny tkackie oraz kołowrotki z lat 20. XX wieku, używane przez ówczesnych pacjentów podczas terapii pracą. Była to rewolucyjna metoda wprowadzona przez doktora Aleksandra Piotrowskiego. Doktor habilitowany Aleksander Piotrowski w latach 1919-1933 pełnił funkcję dyrektora i naczelnego lekarza Krajowego Zakładu Psychiatrycznego w Dziekance. W ciągu 14 lat kierowania tym szpitalem przeprowadził daleko idące zmiany w jego funkcjonowaniu. Odnowił infrastrukturę szpitala po zniszczeniu oraz zastosował wcześniej wspomnianą metodę psychoterapii zajęciowej. Przyjrzyjmy się teraz gnieźnieńskim nekropoliom. Cmentarz Świętego Krzyża znajduje się na wzgórzu przy Jeziorze Świętokrzyskim. Tereny te między XI a XIII wiekiem zajmowali zakonnicy bożogrobcy, a zmarłych zaczęto tu chować już w XVI wieku. W 1804 roku od strony ulicy Świętokrzyskiej zlokalizowano cmentarz ewangelicki, który następnie odsprzedano parafii Świętego Michała w 1887 roku. Ostatnie powiększenie cmentarza nastąpiło w 1978 roku. Kościół zbudowano w stylu neogotyckim w 1834 roku na miejscu wcześniej stojącego tam drewnianego. Wzgórze jest okolone aż 52 grobowcami naziemnymi. Prezentują one ciekawą neobarokową i neogotycką architekturę. Na północ od kościoła do brzegów jeziora ciągnął się również cmentarz parafii Świętej Trójcy, a równoległym pasem w kierunku zachodnim cmentarz parafii Świętego Wawrzyńca. Ważnym elementem cmentarza jest grobowiec ojców franciszkanów konwentualnych. Do znanych osób spoczywających na tym cmentarzu należy m.in. Józef Chociszewski, pisarz ludowy, redaktor naczelny Gazety Gnieźnieńskiej, wydawca 252 pozycji w języku polskim, działacz narodowy represjonowany przez rządy pruskie, zwany najpracowitszym Wielkopolaninem.
Na wzgórzu zwanym Piotrowo, za jeziorem Jelonek, zbudowano w końcu XVII wieku murowany i jednonawowy kościół pod wezwaniem świętych Piotra i Pawła. W 1805 roku przylegające grunty otrzymała parafia katedralna. Cmentarz odnowiono i rozpoczęto chowanie zmarłych. Na skrzyżowaniu wytyczonych ulic wzniesiono obelisk z cegły czerwonej w kształcie ostrosłupa ozdobionego herbowymi tarczami, symbolem wiary, nadziei i miłości, krzyżem z koroną cierniową oraz wieńcem z liściem palmowym przywiązanym wstążką. W latach 1850-1910 kościół otoczono 46 naziemnymi grobami z cegły, ozdobionymi kolumnami, płaskorzeźbami i figurami. Kawałek dalej znajduje się kwatera znana pod nazwą Akropol Bohaterów, którą stanowi wieniec 52 grobów powstańców wielkopolskich. W 1933 roku pośrodku kwatery stanął wysoki na 9 metrów pomnik, a pod nim tablica z napisem Poległym w obronie wiary i ojczyzny 1918-1919. Wdzięczni rodacy. Warto wspomnieć o znajdującej się nieopodal mogile Pawła Cymsa, jednego z dowódców Powstania Wielkopolskiego na ziemi gnieźnieńskiej, powstańca śląskiego oraz oficera Wojska Polskiego podczas kampanii wrześniowej. Do innych znanych osób spoczywających na tym cmentarzu należą ksiądz major Mateusz Zabłocki, dziekan i proboszcz parafii Świętej Trójcy, uczestnik Powstania Wielkopolskiego, kawaler Orderu Virtuti Militari, zamordowany przez Niemców w Inowrocławiu, oraz Bolesław Kasprowicz, polski przemysłowiec, kupiec, działacz narodowy, fundator Gimnazjum Żeńskiego w Gnieźnie, twórca fabryki wódek i likierów, honorowy obywatel miasta Gniezna. Cmentarz przy ulicy Dalkowskiej powstał pod koniec XIX wieku jako szpitalny cmentarz zakładowy dla pogrzebania ciał zmarłych pacjentów i personelu. Ostatnie pochówki na cmentarzu odbyły się w 1970 roku, a cmentarz został przeznaczony do likwidacji. Ale po kilkudziesięciu latach zarosły chaszczami i zdewastowany cmentarz uporządkowano i ponownie zaczęto chować tam zmarłych. Przy tylnej ścianie zbudowano stylowe mauzoleum prywatne dla rodziny dyrektora szpitala, profesora Aleksandra Piotrowskiego. W 1984 roku na zachowanych nagrobkach można było odczytać jeszcze 131 nazwisk pochowanych tam zmarłych. Najmłodszy gnieźnieński cmentarz przeznaczono dla dwóch parafii: Świętej Trójcy od strony ulicy Witkowskiej i Świętego Wawrzyńca od strony 17. Dywizji Piechoty. Teren został nabyty jesienią 1910 roku od kupca Tomasza Kostenckiego. Założony tam cmentarz nazwano Nowofarnym. Na przełomie lat 60. i 70. XX wieku wybudowano pośrodku cmentarza kaplicę z kryptą.
w której odprawiane były obrzędy pogrzebowe. Przy tej samej ulicy znajdują się trzy kwatery wojskowe i ofiar wojennych. Pierwszą kwaterę wojskową, wydzieloną w 1920 roku, nazwano cmentarzem garnizonowym. Złożono tam ciała zmarłych uczestników wojny polsko-bolszewickiej 1920-22 oraz zmarłych z kadry podoficerskiej i oficerskiej z lat 1923-39, a także z lat 1945-55. Pośrodku kwatery na kamiennym głazie umieszczono tablicę z napisem. Drugą kwaterę tworzy wzniesiony po 1946 roku pomnik z granitu z płaskorzeźbą przedstawiającą żołnierza trzymającego wieniec chwały, klęczącego na tle orła. Spoczywają tam ofiary terroru hitlerowskiego, zamordowani na dalkach, zamęczeni we Wronkach, ścięci i powieszeni w Rawiczu w czasie II wojny światowej. Trzecia kwatera zawiera aż 410 grobów żołnierzy radzieckich, poległych i zmarłych w wyniku poniesionych ran w 1945 roku na obszarze Gniezna i powiatu gnieźnieńskiego, a także w okolicznych miejscowościach. W kwaterze tej wzniesiono w 1948 roku pomnik w kształcie obelisku zwieńczonego czerwoną gwiazdą, a w 1957 roku odnowiono go wraz z dwoma symbolicznymi grobami oficerów ZSRR. Nasz spacer dobiegł końca. Na co dzień przechodząc obok nie zdajemy sobie sprawy z faktu, że miejsca, które mijamy, skrywają w sobie tak znaczący element lokalnej historii. Mam nadzieję, że pokazane przeze mnie miejsca będą się wydawać teraz trochę bardziej interesujące. Dziękuję za uwagę, życzę dużo zdrowia. Czytał Marcel Sobecki.